Z Wieńca tam był gdzieś, a drugi z Wronczyna gdzieś tam.
Ewaryst Waligórski, pobiedziszczanin, urodzony w Pobiedziskach, uczący się w Sacré-Cœur, w latach 80. zaangażowany w ruch Solidarności, minister, pierwszy pobiedziski minister w rządzie Tadeusza Mazowieckiego, Jana Krzysztofa Bieleckiego i premiera Olszewskiego. Przeżył niezwykłą historię, jak dla nas mieszkańców, ale myślę, że dla wszystkich Polaków, ponieważ był jednym z czterech ministrów, którzy wspólnie z prezydentem Lechem Wałęsą podpisywali umowę o wyprowadzeniu wojsk radzieckich z terenów naszego kraju. Dlatego chcielibyśmy posłuchać tej historii od samego pana ministra i myślę, że poznamy ją w szczegółach, kto był wtedy na Kremlu, o czym rozmawiano, jak przebiegały te rozmowy, być może były jakieś incydenty, jakieś takie niespodziewane sytuacje i jak to wszystko się, panie ministrze, zakończyło.
Przygotowania były <clears throat> dłuższe i bardzo trudne. Od samego początku wiedzieliśmy, że trzeba jak najszybciej usunąć wojska radzieckie, że symbolem niepodległości jest, gdy nie będą obce wojska w Polsce. Zaczął to już Mazowiecki, ale finał był 22 maja w Moskwie. Przewodniczył to naszej delegacji Lech Wałęsa. Było czterech ministrów. Minister Skubiszewski, minister spraw zagranicznych, on podpisywał umowę międzynarodową. Był minister finansów Olechowski wtedy i minister kultury. Ja byłem ministrem transportu i gospodarki morskiej i podpisywałem dwa traktaty. Jeden o wyprowadzeniu wojsk rosyjskich i radzieckich i rosyjskich z NRD przez terytorium Polski i drugie transport, wyprowadzenie wojsk radzieckich i rosyjskich z terytorium Polski. Ja podpisywałem tą umowę, te dwa traktaty z ich ministrem, bohaterem narodowym Związku Radzieckiego i Rosji, Pawłem Graczowem. Ja byłem w cywilu z małym znaczkiem Solidarności. On był w generalskich szlifach, w orderach, w lampasach. Po podpisaniu, ja podpisywałem jako ostatni. Minister Skubiszewski przede mną, a jeszcze przedtem chyba był minister kultury i minister finansów.
I każdy wychodził i siadał, my na takiej jakby scenie, a tam siedzieli prezydent Jelcyn, Wałęsa i ministrowie. Byli też posłowie, był też przewodniczący Komisji Międzynarodowej profesor Geremek i poseł na motocyklach tak jeździł, no zapomniałem w tej na W, z Leszna. Również byli ministrowie, bo to rządowi my byliśmy trzej, ale byli ministrowie Lecha Wałęsy. Był też profesor Ziółkowski z Poznania, bardzo go wysoko ceniłem. Był oczywiście Drzycimski.
Mówimy o ojcu
Tak.
obecnego senatora Marka Ziółkowskiego.
Tak. Bardzo wysoko ceniłem pana Ziółkowskiego, wspaniały, przyjeżdżał zresztą do Szczecina w czasach przed, jeszcze tam wcześniejszy, prawda, w stanie wojennym. Drzycimski i Wachowski też byli oczywiście z panem prezydentem. A ja mówię tych czterech ministrów rządu. I po podpisaniu wymienia się akta. Ja podpisałem, tam elegancja, podają pióro, przychodzą i bibułami wysuszają, podajemy sobie ręce i wszyscy siadali obok, przychodził następny. Tu był koniec. I ja podajemy sobie ręce, myślałem, że koniec. A za nami stało 7 generałów. Wiceministrowie, ale rosyjskich. Ja byłem sam z Polski, nie było żadnych generałów, ani wojskowych, bo to była cywilna kontrola nad wojskiem wtedy. Nie było ministra obrony narodowej. Bo to sprawa techniczna, sprawa transportu, jak nasz rząd uznał. I Graczow zrobił w tył zwrot, jak mi dał ręce, w tył zwrot i nie poszedł tam, tylko wojskowym krokiem wymaszerowali. Musiałem mieć kiepską minę, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Podchodzę do pana Skubiszewskiego, oni wstają, mówię, co to manifestacja? A Skubiszewski mówi, tak, manifestacja, spokojnie. Udaliśmy się na kilkuminutową przerwę, miała być nie dłużej niż 15 minut, gdzie można umyć ręce, prawda, skorzystać z toalety, wypić herbatę czy wodę sodową. I ta przerwa się bardzo przedłużała. Nie wiem, jak długo była, ale bardzo długo. Byliśmy już zdenerwowani, co się dzieje. Oczywiście mieliśmy tam kawioru, winogron, wszystkiego, co się chciało, ale sami jesteśmy. I pamiętam, to był poseł Wende, się nazywał ten prawnik.
Tak.
Podchodzi, staliśmy pan Geremek, Wende i ja, i Wende mówi do Geremka, słuchaj Bronek, zobacz, jakie sale, ty byłeś w Paryżu, zobacz jak stoją, tam taka elegancja jest. A Geremek mówi, słuchaj, tu wszystko jest naj, i w tą stronę, i w tą. Wszystko jest naj. Oczywiście uważaliśmy, bo podsłuchy chyba były.
No i długo czas się przedłuża. Już tak myśleliśmy, no tak, bo podpisaliśmy, że ostatni żołnierz zakończy się wyprowadzenie wojsk z Polski do końca 93 roku. Co dla wielu było niemożliwe. I Rosjanie nie chcieli tego przyjąć. Mówi, że to wiele lat będzie, że z Polski się zacznie wyprowadzenie dopiero jak się skończy w NRD na terenie Niemiec, to potem usiądziemy i u was z wami zaczniemy rozmawiać, czy my wyjdziemy, czy nie. Bo niektórzy mówili, nam zarzucali, czemu nie wychodzą, z Czech i z Węgier już wyszli, wychodzą, czy wyszli, wcześniej wychodzili. A oni tutaj, bo tam nas zaprosili. W 56 czy 8. A więc jak sobie życzyli, to my się wyszli. A wyście nas nigdy nie zapraszali, Polacy. My tutaj <clears throat> nawet nie macie z nami umowy żadnej. Jak to? Przecież Gomułka podpisał. Gomułka tylko podpisał o wody i o śmieci. O takie rzeczy, a nie o to, czy będziemy, czy kiedy będziemy. <clears throat> W ogóle z wami na ten temat nie możemy nie rozmawiać. My na ten temat rozmawialiśmy z mocarstwami w Poczdamie i tylko z nimi, a więc ze Stanami, z Anglią, z Wielką Brytanią. A z wami wcale nie musimy. Może zaczniemy po wyprowadzeniu. A tu doprowadziliśmy, że do końca 93 roku. I teraz przerwa i mówię, no tak, wejdą kozacy i powiedzą, no panowie, idziemy w Sybir, bo zachciało wam się nasze wojska wyprowadzać. Tam, gdzie raz postawił żołnierz radziecki nogę, tam się nigdy nie cofa. No ale po pewnym momencie weszli, zapraszają. Usiedliśmy przy eliptycznym stole, z tamtej strony Jelcyn, tu Wałęsa. Ja byłem tak czwarty, ostatni z ministrów na W siedziałem od Wałęsy, z tych ministrów, a Graczow siedział jako pierwszy przy Jelcynie. I Jelcyn się pyta, <clears throat> podpisaliśmy traktaty, czterech ministrów, czy są jakieś uwagi? Polska strona nie ma, natomiast Graczow mówi, że ma uwagi. Wstaje i mówi, panowie prezydenci, panowie ministrowie, ja podpisałem z polskim odpowiednikiem dwa układy, ale chciałbym powiedzieć jako fachowiec, że podpisaliśmy, bo polska strona nalegała, sobie życzyła, ale w tym terminie to jest nierealne, to nie będzie wykonane, to będzie wiele lat trwało. Ja chyba zbladłem, nie wiem jak to było, chciałbym zobaczyć jak tam było nakręcane, chyba zbladłem, patrzę na Skubiszewskiego i Skubiszewski lekko wstaje. I chyba chciał powiedzieć pacta sunt servanda, umów się dotrzymuje, nie przyjmuje. Ale Wałęsa wyskoczył. Ja potem kilka razy rozmawiałem z niektórymi, aby oni powiedzieli, bo to można się czasem leło. I Wałęsa wyskoczył i miał ten. I gdyby było bliżej, to chyba by w zęby dał temu Graczowowi czy Jelcynowi i mówi, to co? To papier toaletowy, papier toaletowy. Wyskoczył. A ktoś powie, że niedyplomatycznie.
Ale Jelcyn momentalnie wstał. Mówi, panie prezydencie, ja wyznaczam 4 ministrów i wyznacz pana, to, pan wyznacz też 4 i oni nam zameldują. I był zdenerwowany. Oni nam zameldują, że nie tylko w terminie, ale przed terminem to wykonali. Graczow wstał i mówi, jestem żołnierzem, wykonamy rozkaz. Kiedyś Rokossowski mówi, jestem komunistą i żołnierzem, wykonam rozkaz. Nie? A ten powie, jestem, wykonamy rozkaz. No i poszliśmy. Pojechaliśmy do Katynia jeszcze, do Smoleńska, prawda? Z tym, że było powiedziane, lądujemy, jeżeli będzie dobra pogoda, jeśli nie, to lecimy. Tam była msza, uroczystości, wróciliśmy do Gdańska już w nocy, ja zajechałem do Warszawy, to była niedziela, już nie wiem, tam nad ranem. W poniedziałek idę do pracy, a tu do mnie dziennikarz przychodzą, rzecznik prasowy mówi, panie Waligórski, co tam podpisaliście? Telefony. No podpisaliśmy. No ale jak? Pan Kaszlew, ambasador, Gennady Kaszlew, profesor, on był ambasadorem w Stanach Zjednoczonych, tam przy ONZ w tym, kilka razy z nim rozmawiałem. Przyleciał rano w poniedziałek i mówi, tak, podpisaliśmy, bo Polska chciała, ale to nie będzie to wiele lat, bo polskie koleje są niezdolne przewieźć takiej ilości i polskie koleje mogą przewieźć nie więcej jak 60 transportów w miesiącu, a więc to będzie wiele lat, ale Polska chciała, to podpisaliśmy. No, mnie, co to jest? Nikt nie dzwoni już. Proszę bardzo, dzwonię do Skubiszewskiego i do Zimowskiego. Zimowski ze Szczecina, wicemister spraw wewnętrznych. Jak to było? A on mówi, tak, proszę pana, musimy to... A ile sam możecie przewieźć? Proszę pana, jak trzeba, to 60 dziennie, to tak, ale nie miesięcznie. Robię konferencję prasową. Tak, tylko niech pan nikogo nie obrazi. Nie. Godzina tam 13 w sali, chyba 104, duża sala. Konferencja, wychodzę, a dziennikarzy dużo, strasznie dużo, wszyscy. Ani słowa nie mówię, wchodzę. <clears throat> W tej sprawie. Co pan podpisał tam? Ja mówię, to i to podpisał, powiedziałem. No ale pan profesor Gennady Kaszlew powiedział, że to wiele lat, bo kolej nie jest zdolna przewieźć, bo to... Proszę państwa, bardzo wysoko cenię pana Kaszlewa. Wiele razy z nim rozmawiałem. Nie słyszałem, co powiedział. Wiem, że on jest poliglotą, że mówi w wielu językach. I nie wiem, w jakim języku mówił i nie wiem, kto tłumaczył. Ja się zgadzam, 60 transportów jesteśmy gotowi przewieźć każdego dnia, a nie w miesiącu. W tym jednym się, nie wiem, jak on tam powiedział, ale każdego dnia. Co, czy to jest możliwe, czy... Proszę państwa, jestem ministrem chwilowo.
Ministrem się bywa, ale kolejarzem to ja jestem. Gdybyście mnie się zapytali teraz w sprawie gospodarki morskiej, jakie oczka, wielkość oczek w sieci jest na śledzie, na dorsze czy na inne, to ja bym wam nie odpowiedział, bo nie wiem. To musiał sobie zapytać kogoś z gospodarki morskiej, z Departamentu Rybołówstwa, aby wam odpowiedział. Ale tu wam mówię, że 60 na dzień nie jest problem, a jeśli trzeba, to 100 na dzień będzie. A czy oni załadują? Proszę państwa, się pytajcie, czy oni załadują, a nie, że my nie. A czy nam odbiorą tam na granicach? No to się pytajcie, czy odbiorą. My przewieziemy, jak trzeba będzie 100. Dziękuję bardzo. Do widzenia i skończyła się dyskusja. Myśmy myśleli cały czas, że grają. Bo ja siedziałem i w Kiciu i byłem, to jest ta opowieść o dwóch ubekach. Jeden przychodzi, cię bije, masakruje i tak dalej, a drugi przychodzi i mówi, o, przepacz pan, bo to ten idiota niewykształcony, masz tu pan papierosa, herbatę, przepraszam pana, już więcej nie będzie. Rozmawiajmy uczciwie. I ja myślałem, i my wszyscy myliliśmy się, że oni grali i że po jakimś czasie nie zrobią tego i powiedzą, no ja chciałem, Jelcyn chciał, ale widzicie, to technicznie było niemożliwe. Nie? Nie. Po latach się okazało, oni chcieli wyrzucić Graczowa wtedy. 100%. Ale to nowa historia. I Graczow, przepraszam, Jelcyna chcieli, bo ja tu coś pochrzenię. Oni chcieli wyrzucić Jelcyna, że co on za bzdury gada. Nie wolno wojska wyprowadzić z Polski. Także można różnie ludzi oceniać, ale tutaj Wałęsa z Jelcynem kilka razy, zresztą w Warszawie wcześniej też rozmawiali, czy możecie wstąpić do paktu NATO. No możecie, a potem pojechał do Moskwy, to na niego i odwołali to. I tu też taka rzecz nam groziła do końca, że wyrzucą Jelcyna, powiedzą, to idiota zrobił, my nie chcieliśmy i nie wychodzimy. I dlatego bardzo szybko było, ale Wałęsa jeszcze jedną rzecz zrobił. Poprosił ich, bardzo szybko to wszystko szło, poprosił ich na 17 września i ostatni <clears throat> wyjeżdżali. On im dał tam jeszcze no, jakieś prezenty i tak dalej. I mówi, dziękuję wam. Dziś rocznica, jak 17 września żeście weszli przed laty do Polski i wyjeżdżacie, taki ładny dzień wybraliście. No, będziemy żyli w przyjaźni, dziękujemy wam, że odjeżdżacie. Oni nie przypuszczali, że to zapomnieli o tej dacie. I przypadek. I 4 miesiące wcześniej niż wyjechali. Także to był wielki sukces, cześć i chwała wszystkim, Wałęsie, premierom, wszystkim. Bardzo dobrze. Teraz niektórzy opowiadają różne, różne bzdury, ale dzisiaj można opowiadać. A wtedy każdej chwili mogło być, że nas wywiozą na Sybir, bo wszystko się rozwiązało po 19 sierpnia, gdy nie udał się zamach Janajewa i nie wyrzucili Jelcyna tam, prawda? To trochę inaczej, bo także, ale to już inna historia. Dziękuję bardzo, przepraszam. Jeżeli byście sobie życzyli kiedyś na dłuższe, to proszę.
Ale nie. O, chętnie.
I mam dwa inne tematy, które innych nie interesują. Ja to wielu ludziom mówiłem tak, nie? Proszę pana, wyprowadzanie Żydów z Polski, Żydów rosyjskich do Polski i do tego. Mazowiecki zaatakowany w tym powiedział, my przewieziemy, bo Anglia powiedziała nie, Austria powiedziała nie, Finlandia nie i wszystkie państwa, bo Rosjanie powiedzieli, my nie będziemy wozili, bo Arabowie wysadzimy wszystkie lotniska i wszystkie samoloty tych, kto będą Żydów przewozili. I Rosja powiedziała, my mogą sobie wyjeżdżać gdzie chcą, ale my nie. No i wtedy było, że nikt nie chciał. I Mazowiecki powiedział, my ich przewieziemy. Było bardzo dużo trudów, też wtedy byłem w tym. Dużo mógłby Dziewulski powiedzieć ten,
Generał.
nie generał, pułkownik major, czy Dziewulski, ten z SLD, ten łysy, kilka razy z nim rozmawiałem wtedy, on dowodził ochroną na tym.
A, no. Tak.
Antyterrorysta.
Proszę pana, antyterrorysta teraz też występuje, proszę pana, i tego nie doceniają. Często ona, że a my to się nie docenia, to trzeba mówić, żeby Żydzi często, a Polacy to są antysemici coś. To, co zrobiliśmy, było dwa razy lotnisko miało być wysadzone.
Ja o tych Żydach nawet nie słyszałem.
Tak, proszę pana, przewieźliśmy bardzo dużo i o tym nikt nie chce słuchać właściwie, bo o Żydach rozmawiać, wie pan.
Ale to na następną historię, na następne spotkanie.
Następną historię.
Panie Ewaryście, bardzo panu dziękujemy.
Tak. Przepraszam bardzo, że ten...
Jesteśmy dumni, że to mieszkaniec, a bardzo, że mieszkaniec Pobiedzisk uczestniczył w tak ważnych wydarzeniach.
Wezmę wam jedną usługę, przepraszam, że ten. Dziękuję panu. Ja to mówię, wie pan. Tak.
To my dziękujemy.
Panu również. Jakby kiedyś coś było, to proszę bardzo.